Z numerem 25. Szanowni Państwo, duma Lubelszczyzny kontra duma Nowego Sącza. Przywitajmy ich gorącymi brawami. Żółtą kartką upomniany został z numerem 7 Piotr Mroziński.
Sędzia przy linii było! Przy linii!
Prawo, prawo!
Osiem, osiem! Jeszcze, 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 jeszcze! Tu, prawo jeszcze 8!
Serek tu?
Serek, dobra.
Nie pierdol się, wpierdalaj się, kurwa!
Musisz to zebrać, kurwa, kwala. Ura! Brawo, brawo, Sergio, kurwa! Brawo, Sergio! Kurwa, kurwa, przyjazna się brakuje!
Plecy masz, Michał!
Plecy!
No kurwa! Blokuj, blokuj, blokuj! Blokuj!
Wyżej! Jeden! Wyżej, wyżej! Brawo!
Tu gdzie stoję? Tam! Tam! Dobra! Skrycie! Skrycie! Do niego, malo!
Ej, Misza!
Kurwa jego mać!
Arkadiusz! Arkadiusz! Kapitan drużyny strzela gola 1-0, czy
Jeszcze raz, druga strona odpowiada.
Druga strona odpowiada! Druga strona odpowiada!
Jeszcze raz, bo nie słyszeli. Druga strona!
Odpowiada! Druga strona!
Pana dupa! Bramki cię interesuje.
Sędzia główny spotkania, pan Robert Małek, dolicza 1 minutę do regulaminowego czasu gry.
Krzysiek!
Szanowni kibice, już mam szalik Sandecji. Już mam Sandecji, dobrze, już.
Przebij, Tomek, przebij! Dawaj, plecy rosną!
Berek do niego! Do niego!
Ręce, ręce, ostrożnie. Graj. Ostrożnie, panowie.
Brawa dla Arka. A w jego miejsce z numerem 10 Ruben Sanchez Montero. Sandecja pokonują siebie 1-0 GKS Bogdankę. Szanowni Państwo, była to przedostatnia 16. kolejka. 17. kolejka rozegrana zostanie 18 listopada Klub Nieciecza. Życzę Państwu dobrej nocy, do zobaczenia i do usłyszenia.
W poprzednich meczach z naszej strony była gra, ale niestety nie było wyniku. Dzisiaj wyszliśmy z założenia, że musimy ten mecz wygrać, nieważne jak. W drugiej połowie oddaliśmy pole Bogdance, co było widać. No te chyba ze 20 rzutów wolnych wykonywali. Cieszymy się, że nic nie wpadło.
Łatwiej się wam chyba teraz będzie jechało do Stróż na te derby Sądecczyzny.
No na pewno mamy duży problem z kontuzjami, chyba 6 czy 7 chłopaków jest kontuzjowanych. Dochodzą do tego jeszcze kartki, no i kadrowo wyglądamy słabo. Cieszymy się, bo te punkty dadzą nam troszeczkę oddechu.
Dzisiaj to był taki mecz, gdzie potrzebowaliśmy tego zwycięstwa i był to ostatni mecz przed własną publicznością.
W kilku spotkaniach bardzo zawiedliśmy naszych kibiców, więc pozostała nam taka dzisiaj walka i pokazanie, że będziemy walczyć do końca, aby utrzymać Sącz w Nowym Sączu.
Co można powiedzieć o postawie rywala? Nie odnosisz takiego wrażenia, że minimalnie na boisku był lepszy?
Na pewno tak. Sącz. Łęczna stworzyła sobie więcej sytuacji pod naszą bramką. My czekaliśmy, tak jak mówię, na tą jedną jakąś sytuację, karny, czy był, nie wiem, bo daleko byłem, natomiast Alek strzelił i o to chodziło. No. Jest nas mało, jeżeli chodzi o kadrę zespołu, jest dużo kontuzji, mamy duże problemy takie personalne, trener łata jak może te dziury na boisku i stąd taka nasza gra. No, jest dużo chłopaków młodych, którzy jeszcze muszą okrzec trochę w tej lidze. Tak więc tym bardziej cieszy to zwycięstwo.
Zgarniacie 3 punkty, przed wami prestiżowe derby regionu sądeckiego z Kolejarzem Stróże. To będzie taki dobry kopniak, żeby i tam zdobyć 3 punkty.
My nie patrzymy, no ja mówię za siebie, tak? Nie patrzymy, z kim gramy, chcemy wygrywać w każdym spotkaniu, bo tych punktów mamy stanowczo za mało. No. Natomiast tak jak mówię, no, było jak było, jest nas do grania tylu, ilu nas jest, więc tak jak mówię, no, każde zwycięstwo, każdy punkt gdzieś tam, czy to u siebie, czy na wyjeździe cieszy.
Tak już troszeczkę podsumowując tę rundę, wiadomo, że niezależnie od wyniku spotkania z Kolejarzem, Sandecja raczej w strefie spadkowej się nie znajdzie, ale nadzieje były chyba przed sezonem troszeczkę wyższe, większe.
To znaczy na pewno tak, natomiast w praniu wyszło co innego, no, tak jak mówię, no, ja tu nie chcę wrzucać i zarzucać nic nikomu, natomiast tak jak mówię, no nie jest nas, u nas jest podobna sytuacja jak w Polonii Bytom, naprawdę, jest podobna sytuacja i jest nas, dzisiaj było nas 14 czy 15 na ławce, w tym Petran, który praktycznie cały tydzień nie trenuje, bo gdzieś tam boli go kostka. Dzisiaj musiał wyjść i zagrać, bo nie ma środkowego obrońcy. A to też nie jest środkowy obrońca, tylko defensywny pomocnik, tak więc bez środkowych obrońców gramy już 4-5 spotkań.
Dobra, dziękuję.